Remont Kossakówki, ankietowe badania ruchu, juwenalia czas zacząć, Krakowska Noc Muzeów i południk krakowski przy ulicy Kopernika. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Konecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Na początek dobra informacja dla tych, którzy od dawna kibicowali Kossakówce. Społeczny Komitet Odnowy Zabytków Krakowa przeznaczył właśnie prawie 6,5 miliona złotych na remont historycznej siedziby Kossaków i dostosowanie jej do potrzeb muzealnych. Efekty prac zobaczymy za 2-3 lata.
Jesteśmy na etapie takim, że budynek jest wysuszony, wykopane są nowe piwnice, nie ma grzyba, jest wewnętrznie pełne zabezpieczenie. Budujemy również nowe schody, nowe komunikacje, windę. Natomiast za chwilę będziemy wyłaniać w przetargu wykonawcę.
Rozpoczynamy wielki proces odbudowy. W zasadzie on już się zaczął i renowacji Willi Kossakówka, ale co najważniejsze, Willa Kossakówka, ważny punkt i ważny obiekt w życiu krakowian od dawna, znajduje swojego gospodarza, ale również gospodarza, który ma określony cel, żeby w tym miejscu powstało Muzeum Twórczości i Życia rodziny Kossaków. Więc my się tylko możemy cieszyć, że ten projekt zostaje ujęty jako projekt kluczowy, wieloletni. Chwała za to, że prezydent miasta, jak i Rada Miasta Krakowa zdecydowały się po pierwsze kupić ten obiekt, a po drugie zdecydowały się jednak działać w kierunku tego, żeby po dużej i długiej dyskusji społecznej, żeby był on dedykowany i przeznaczony rodzinie Kossaków.
Rada Miasta Krakowa przyjęła projekt uchwały dotyczący ograniczeń w sprzedaży detalicznej alkoholu w godzinach nocnych. Zakaz będzie obowiązywać między północą a godziną 5:30 na terenie wszystkich dzielnic Krakowa z wyłączeniem restauracji i barów. Uchwała zacznie obowiązywać od 1 lipca tego roku. Radni zdecydowali także o wydłużeniu godzin otwarcia ogródków kawiarnianych i gastronomicznych na Kazimierzu. W okresie od 1 kwietnia do 31 października będą one czynne w godzinach od 7 do 24, od niedzieli do czwartku i od 7 do 1 w nocy, od piątku do soboty. Przy ulicy Przyzby, gdzie trwa budowa Centrum Kultury Ruczaj, kończy się palowanie terenu. Nowe dzielnicowe miejsce spotkań powstaje w otoczeniu osiedla bloków gminnych.
Budynek, który powstanie w tym miejscu, będzie służył mieszkańcom dzielnicy ósmej. Obiekt ma stać się miejscem animacji życia kulturalnego całej okolicy. Stanie się też architektonicznym symbolem tej części Krakowa. Znajdzie się też w nim miejsce dla siedziby Rady i Zarządu dzielnicy ósmej Dębniki. Kiedy już w tym miejscu powstanie nowy obiekt, w planach są nasadzenia zieleni wokół. Budowa będzie kosztowała około 55,5 miliona złotych i zostanie dofinansowana kwotą 30 milionów złotych z Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych.
Zastępca prezydenta Krakowa Andrzej Kulik zapewnia, że uda się ograniczyć wycinkę drzew na terenie budowy linii tramwajowej do Mistrzejowic. Podawana liczba 1059 drzew jest maksymalną, co nie oznacza, że tyle drzew zostanie wyciętych w ramach realizacji projektu. Przykładowo przy zawężeniu chodników czy w okolicy ścieżek rowerowych możliwe będzie zachowanie części drzew. W niektórych przypadkach możliwe będzie też przesadzenie niektórych z nich.
Z moich obserwacji takich wstępnych, pobieżnych wynika, że około 10 do 15% tych drzew, które są w tym pasie objętym decyzją administracyjną, mogą być uratowane. Powołamy jeszcze dodatkowo jednego specjalistę, dendrologa, który będzie towarzyszył tej inwestycji i będzie przy każdym rozstrzygnięciu dotyczącym każdego z drzew. Innymi słowy, to nie będzie tak, że będziemy przystępować do tego mechanicznie, ale będziemy kwalifikować wszystkie te drzewa w taki sposób, żeby uchronić to wszystko, co jest do uratowania. Że część z tych drzew, właśnie te około 20% i tak uległaby usunięciu lub jest już usunięta. Będziemy starali się wszystkie te usunięte drzewa zastąpić nowymi drzewami.
Ankietowe badania ruchu teraz w serwisie mają dać odpowiedź na pytanie, jakie są preferencje transportowe mieszkańców Krakowa i okalających go gmin. Ankieterzy prowadzą wywiady w losowo wybranych domach i mieszkaniach. Wasze odpowiedzi będą miały wpływ na to, jak będzie się zmieniał system komunikacyjny miasta.
Kiedy ankieter przyjdzie do domu, pyta oczywiście domowników o to, czym jeżdżą, ile mają samochodów, czy mają rowery, czy mają hulajnogi i jak długo zajmuje im podróż na przykład do pracy, odwożenie dziecka do żłobka, do szkoły, ale ankieterzy pytają także takich, powiedziałbym, bardzo młodych ludzi, dlatego że powyżej 6 roku życia. Jedno z pytań dotyczy także tego, jak wyglądał wasz dzień wczoraj, czym jeździliście, gdzie się przesiadaliście, jeżeli to dotyczyło na przykład tramwaju czy też autobusu i tym podobne rzeczy. To jest oczywiście dobrowolne, bo to jest ważne, natomiast to komputer wylosował 10 tysięcy gospodarstw domowych. Tak szacujemy, że to będzie około 25 tysięcy ludzi. Ankieterzy będą chodzili środa, czwartek i piątek. Będą przychodzili po godzinie 17, w sobotę po godzinie 10.
Dwa place zabaw, miejsce na piknik, strefa rekreacji, dodatkowa zieleń i podesty. Tak wygląda otoczenie odnowionego stawu Płaszowskiego. Sprawdźcie sami.
To, co jest tu na pierwszym planie, to śpiew ptaków, słychać kaczki, więc fauna i flora tego miejsca jest bardzo bogata. Natomiast to, co pojawiło się nowego, to takie elementy rekreacyjne, które myślę, że zadowolą i starszych krakowian, i rodziny z dziećmi. Są dwa place zabaw, bardzo naturalne, drewniane, jeden całkowicie taki wyzwalający dziecięcą kreatywność, bo i wiklinowy szałas, i pagórek, i takie schronienie między drzewami. Jest tu takie miejsce do zorganizowania pikniku, naturalne kamienne siedziska, strefa rekreacji. Pojawiło się mnóstwo dodatkowej zieleni, i klon czerwony, i głóg jednoszyjkowy, i ta roślinność nieco niższa, krzewy. Natomiast nie było ingerencji w strefę szuwarową, ona jest taka naturalna, dzika, taka jak tutaj każdego dnia sobie przyroda radzi i rozwija się z każdym wiosennym dniem coraz bardziej. Więc zapraszamy do tego, żeby odwiedzić to miejsce, żeby odpocząć, chodzić po tych podestach z widokiem na przepiękny staw.
Klucze od miasta w rękach studentów. Do niedzieli w Krakowie trwają juwenalia, czyli największe święto studentów.
Jest ten moment przekazania kluczy. Ja sobie tak pomyślałem, że jeżeli by to jest tradycja oczywiście, jeżeli nie byłoby przekazania kluczy, to i tak wejdziecie przy pomocy wytrychu. Więc lepiej to zrobić oficjalnie. Mam tylko taką prośbę, żebyście Państwo zostawili miasto w takim stanie zdolnym do użytku. Życzę dobrej zabawy, bo pamiętajcie o jednej rzeczy. Najważniejsze jest, żeby na starość mieć co wspominać. Wszystkiego dobrego.
W 659-lecie powstania Uniwersytetu Jagiellońskiego i zarazem w roku jubileuszu Mikołaja Kopernika w Ogrodzie Botanicznym został odsłonięty południk krakowski, jeden z najstarszych na świecie południków zerowych, które służyły do obliczeń i pomiarów astronomicznych.
Przygoda z południkiem krakowskim zaczęła się łącznie już ponad 11 lat temu, kiedy rozpocząłem akcję Honorowy Południk Krakowski, której celem był właśnie przywrócenie Krakowowi jego polskiego Greenwich, o którym na długie, długie lata, wręcz na stulecia zapomniano. Mamy efekt grubo ponad 4 lat wspaniałej współpracy z Uniwersytetem Jagiellońskim, którego owocem jest właśnie oznaczenie linii południka krakowskiego, tak aby Kraków znów powrócił do tego wielkiego rodziny miast świata, które miały swoje narodowe południki zerowe. Sam Mikołaj Kopernik przez lata korzystał właśnie z południka krakowskiego jako podstawy do obliczeń astronomicznych i w samym słynnym dziele o obrotach sfer niebieskich czterokrotnie wspomina o tym, że właśnie korzystał z południka krakowskiego, mimo że większość obserwacji wykonywał we Fromborku, który jest nieco nie na tym samym południku, ale południk krakowski miał na tyle wielką renomę w ówczesnej astronomii, że nie wypadało robić rewolucji światowej wiedzy o niebiosach nie na południk krakowski.
Pamiętajcie też, że Krakowska Noc Muzeów już dzisiaj. W ponad 60 krakowskich muzeach, galeriach i instytucjach kultury czeka na Was moc atrakcji.
W tym roku w ramach Krakowskiej Nocy Muzeów bierze udział 60 muzeów, ale punktów na terenie miasta jest prawie 100, bowiem oprócz instytucji biorą udział również oddziały i tych, można powiedzieć, lokalizacji czy punktów będzie praktycznie prawie 100, gdzie mieszkańcy, turyści będą mogli je odwiedzić i skorzystać z oferty. Zachęcam do odwiedzenia strony krakowskienoce.pl, gdzie jest dokładny program i informacja, gdzie należy zarezerwować, czy też zadzwonić, aby zająć sobie miejsce na warsztaty, czy lekcje, czy pokazy. Wiele punktów czy wątków w ramach oferty jest po prostu wolne, można przyjść i zobaczyć wystawę, czy też wziąć udział na przykład w jakichś warsztatach czy zajęciach, ale pewnie trzeba liczyć się z tym, i tu proszę o wyrozumiałość, że trzeba będzie odstać swoje w kolejce, bo tak zwykle bywa, że wieczorową porą mamy czas, żeby się udać i odwiedzić te muzea, a wiąże się to na pewno z pewną też dostępnością i ograniczeniami w postaci kolejek.
Skoro o muzeach mowa, zapraszamy do zwiedzania trasy historycznej w odnowionym niedawno forcie nr 52 Borek. Czekają tam na Was fortyfikacje, żołnierskie sale, armata M61 oraz mitralieza, czyli pierwowzór karabinu maszynowego.
Mamy takie jakby węzły, w których są ciekawe rzeczy. Tak jak tutaj Izba Żołnierska pokazuje, jak spali żołnierze w 1912 roku, ale pokazuje teraz, jak, mówiąc w cudzysłowie, śpią rzeczy, które zostały odnalezione na tym forcie. Ale ciekawe miejsca to również poterny, czyli korytarze podziemne, w których znajdziemy najdłuższy komiks w Krakowie, komiks o historii fortyfikacji, który ma 92 metry. Znajdziemy stanowisko zrekonstruowanej armaty M61 na wałach. Znajdziemy wreszcie stanowisko, można powiedzieć, prababki karabinu maszynowego, mitraliezy. Niektóre elementy fortu są dostępne dla każdego zwiedzającego. Natomiast tam, gdzie wchodzimy w podziemia, które trzeba oświetlić, tam, gdzie wchodzimy na wały, konieczna jest już opieka przewodnika. 1,5 godziny to minimum, które trzeba poświęcić na zwiedzenie tych ciekawych elementów Fortu 52 Borek.
W poniedziałek o 7:30 w Nowym Tygodniu wszystko o zbliżających się Igrzyskach Europejskich. Gośćmi programu będą Jerzy Muzyk, zastępca prezydenta Krakowa, i Janusz Kozioł, wiceprezes spółki Igrzyska Europejskie 2023 i pełnomocnik prezydenta do spraw rozwoju kultury fizycznej. Dziś już dziękuję za uwagę. Dobrego dnia i do zobaczenia.